Wydaje mi się, że gdy przychodzi do pisania części teoretycznej, to jest często związane z przeglądem literatury, prawda? Czy masz jakieś takie y, spostrzeżenia dotyczące tego, jak powinna część teoretyczna być y, ustrukturyzowana? To znaczy, tak, gdybyś miał odpowiedzieć na pytanie studenta pierwszego roku, co mam napisać w części teoretycznej?
Tak, tak, mam, mam takie sugestie. Ale najpierw muszę powiedzieć, że nigdy nie pisałem licencjatu. <laughs>
Akademia Belfra. Ucz się efektywnie.
Natomiast jak miałbym radzić, to zawsze się najlepiej radzi, jak się czegoś nie wie. To oczywiście poradzę. Ten teoretyczny rozdział jest niezwykle trudny dla studentów. A ta trudność wynika z tego, że wymaga on myślenia abstrakcyjnego i zrozumienia, że istnieje jakiś inny sposób percepcji, aniżeli ten, który posiadają. I jeśli mają świadomość tego, że, ist- że istnieje ten inny sposób percepcji, na przykład poprzez stosowanie innych pojęć, to jest to droga do tego, żeby może zechcieli skorzystać z tych teoretycznych narzędzi. Problem natomiast polega na tym, że dla, myślę, większości studentów, którzy zaczynają pisać pracę licencjacką, oni rozumieją coś, co mówimy o teorii i o tym, że to jest teoria naukowa, to wydaje mi się, że studenci rozumieją przez to jakieś bardzo zawiłe i zagmatwane twierdzenia, które objaśniają w jakimś zakresie naturę świata, natomiast nie do końca oni sami to rozumieją i nie wiedzą, dlaczego promotor każe im się na to <laughs> powołać, żeby cokolwiek dalej pisać.
Okej, już się czuję jak student. Rzeczywiście jest to mało zrozumiałe.
No, no i to jest ten etap, to jest ten etap na...
No to co to jest teoria? Jak...
Teoria, więc, więc już ci mówię, jak podchodzi według mnie, według mnie jak podchodzi bardzo, ja nie wiem, czy tak się dzieje na, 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 na moim uniwersytecie, ale czy tak na innych się dzieje, natomiast uogólniam i uogólniając, wydaje mi się, że najczęściej jest tak, że studenci wybierają sobie jakiś temat, na przykład powiedzmy, ty mówisz o tematach pedagogicznych, to nie wiem, no może wpływ poziomu alkoholizmu w rodzinie na stopień wykształcenia tam w pokoleniu X we wiosce takiej a takiej. No to jeśli o tym myślą studenci, to oni myślą przez pryzmat alkoholizmu i tego, co alkoholizm powoduje u ludzi.
I rozpoczynają swoją pracę poprzez zbieranie danych, na przykład w formie ankiet, wychodzą do ludzi, zbierają te dane w formie danych ilościowych, ściągają na przykład z gusu czy tam z jakichś
A z badań biograficznych, z badań jakościowych różnego rodzaju, tak.
i robią to, co się nazywa tą całą opisówką. I w zasadzie dla, myślę, dziewięćdziesiąt procent studentów praca licencjacka polega na opisaniu rzeczywistości. Taką, i to jest problem, taką, jaką oni ją widzą. E, więc dla nich jest to skrupulatne,
Czyli taką, jaką ona jest, tak?
czyli taka, jaka ona według nich jest.
Czyli taką, jaka jest.
Nie, taka, jaka według im się wydaje, że jest.
Spojrzałem sobie ostatnio w statystyki moich filmów. Okazało się, że tylko dwadzieścia procent widzów subskrybowało mój kanał. Dlaczego to zrobili? Chcą otrzymywać powiadomienia o nowych filmach oraz wspierać Akademię Belfra. Teraz jest dobry moment na kliknięcie subskrybuj i zadzwonienie dla mnie dzwonkiem.
Ponieważ na studiach studenci są między innymi po to, aby poza wiedzą poznać narzędzia, które pomogą im w, rzeczy, w poznaniu świata takim, jakim on jest naprawdę, albo takim, jakim on prawdopodobnie jest według nauki. O, to może jest lepsze. Takim, jakim on prawdopodobnie jest według nauki. Rzecz w tym, że jeśli student już podchodzi do tego tematu, zbiera, robi tą opisówkę, to najczęściej wydaje mi się, że jest w ten sposób, że on to wysyła do promotora i promotor wtedy się drapie w głowę, jeśli rozumie promotor, co to jest teoria naukowa i, i po co ona w ogóle jest, to się zaczyna drapać w głowę i, i, i się zastanawiać, w jaki sposób on, on tak zepsuł to wszystko na seminarium, że student nic nie zrozumiał i tej teorii tam nie ma. Więc pisze najprawdopodobniej do takiego studenta, że no okej, są dane, tu pan miał jakieś pytania, jakąś hipotezę, ale problemem jest to, że nawet jeśli pan stworzył tutaj metodologiczne podstawy tego swojego całego badania, czyli wskazał pan, co to zmienne i tak dalej, co to zmienne zależne, niezależne, że wskazał pan korelaty, nawet pan je obliczył, super. Ale dlaczego nie ukazuje pan tego przez pryzmat określonej, ugruntowanej teorii naukowej? No i wtedy student się drapie w głowę i pisze do promotora najczęściej prawdopodobnie, a co by pan proponował? <laughs> E, Okej, albo się, albo dzwoni do kolegów i mówi, słuchajcie, znacie kogoś, kto się bronił u Kowalskiego pięć albo dziesięć lat temu? Jakie on, jaką on tam teorię każe wpisać? O co chodzi? Czyli jest kompletny brak zrozumienia. Ludzie jak słyszą teoria, to myślą sobie, Boże, Einstein.
Nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę, ale rozmawiamy już dobrych kilka minut o tym, że ludzie nie rozumieją, czym jest teoria i nie pomagamy im w tym, żeby to zrozumieli. Chciałbym z tobą porozmawiać o tym, jak najlepiej byłoby odpowiedzieć studentom na pytanie, czym jest teoria. Albo czym są teorie, które należałoby włączyć do tekstu pracy dyplomowej. Niektóre książki, niektóre podręczniki nawet niby zawierają jakieś dane teoretyczne, ale jak w danym tekście wyodrębnić jakąś narrację, która może z powodzeniem zostać uznana za teorię?
Hmm, nie. To już jest wyższy poziom e, e, rozmowy, dlatego że ty mnie pytasz e, o to, w jaki sposób wyodrębnić teorię z danego dzieła naukowego, gdzie na przykład ktoś, kto stworzył to dzieło, być może nie do końca sam był świadomy tego, że to robi, bo tak może być, dlatego że na przykład to, co napisał, sprawdził, zbadał, układa się w pełen całościowy koncept teoretyczny, ale na przykład przez wzgląd na skromność albo przez wzgląd na niepewność przyjęcia rezultatów przez środowisko, ktoś taki nie nazwał tego wprost teorią. Tak może być, ale wyjaśnił dane zjawisko. Bo i do tego, do meritum tego twojego pytania zmierzając, to właśnie teoria objaśnia, według teorii objaśniamy pewne zjawiska. Zjawiska społeczne, fizyczne, w świecie naturalnym. No i teoria daje nam ten pryzmat. Najprostsza możliwa z brzegu, po którą sięgnę, chociaż nie wiem, czy ona może być uznana za teorię naukową, ale za jakąś teorię, która wyjaśnia nam rzeczywistość. To na przykład teoria Taleba Nasiba o czarnym łabędziu.
Zamieniam się w słuch.
No więc chodzi o to, że dochodzi do jakiegoś zdarzenia, które praktycznie nie miało szans wystąpić, było bardzo niskie prawdopodobieństwo wystąpienia tego zdarzenia, a jednak zaistniało i zmieniło obraz rzeczywistości. Przykładem na to jest właśnie kontrast, jaki następuje między białym a czarnym łabędziem. No kontrast jest sam w sobie, ale w wiedzy. Do, do, do czasu, gdy nie odnaleziono, właściwie nie natrafiono na czarnego łabędzia w Australii, to twierdzono, że wszystkie łabędzie na świecie są białe. Więc ten australijski czarny był takim odkryciem, który spowodował, że zmieniła się całkowicie nasza wiedza. Więc Nassim Taleb wskazuje, że tak jest w świecie społecznym częściej. To znaczy, że częściej mamy do czynienia z sytuacjami, w których nieprzewidziane okoliczności powodują wystąpienie jakiegoś zdarzenia i ciężko nam oszacować ryzyka związane z wystąpieniem takiego zdarzenia, a jednak historia nas uczy, że te zdarzenia mają potężny wpływ na nas i na naszą rzeczywistość. I przykładem jest tutaj Pandemia koronawirusa COVID dziewiętnaście jako właśnie ten czarny łabędź, czyli potwierdza się to, że jest to teoria. Jest to teoria i chyba możemy uznać teorię czarnego łabędzia wręcz za teorię naukową. Ale mm, nie jestem filozofem nauki, więc y, powiem to z taką gwiazdką, że, że właśnie nim nie jestem i, i, i zastanawiałbym się nad tym, czy filozofowie nauki by się zgodzili, że jest to teoria naukowa. Niemniej według mnie wyjaśnia występowanie pewnych zjawisk w życiu e, społecznym, a może i w życiu e, przyrodniczym, które były dotąd e, niedostrzegalne w ten sposób, przez pryzmat czarnego łabędzia. No.
Trzeba tu powiedzieć, że zastanawianie się na temat tego, nad czym się zastanawiają filozofowie nauki, to jest naprawdę już wyższa szkoła jazdy. <laughs> Ja mam jeszcze prostsze przykłady teorii.
Ja mam jeszcze prostsze przykłady teorii.
O, to mów.
Zastanawiano się, dlaczego Ziemia się trzęsie. Dawno temu. I nikt nie wiedział. Powstawały różne, różne, różne hipotezy. Myśleli dlatego, że, że bogowie się gniewają, albo że, że zbierają się gazy, albo różne takie rzeczy. Aż przyszedł człowiek, który powiedział, Ziemia się trzęsie, dlatego że nasz glob pokryty jest płytami tektonicznymi, które się poruszają, siebie wzajemnie ocierają i kiedy następują te ruchy na jakąś większą skalę, dochodzi do trzęsień ziemi. Jest teoria, została ona potwierdzona wieloma różnymi badaniami i jest to doskonałe wyjaśnienie tego, dlaczego na skorupie ziemskiej zachodzą takie, a nie inne zjawiska.
Tak, teoria tektoniki płyt. No oczywiście, ale tak, problem, natomiast jak wrócimy do studentów, problem z poznaniem świata przez pryzmat teorii naukowych ugruntowanych polega według mnie fundamentalny na tym, że studenci, trochę ich oskarżam teraz i trochę nie dowierzam w ich zaangażowanie.
Nie ma sprawy, niech będzie porówno, dlatego że już oskarżaliśmy nauczycieli, więc czas na studentów.
A, no to super. E, więc studenci według mnie mm, nie podchodzą do pisania pracy licencjackiej jako do procesu, który ma im pozwolić uzyskać jakąś nową wiedzę i ją zaprezentować, tylko jak do procesu e, stanowiącego ostatni krok do uzyskania dyplomu. I to jest zasadniczy problem z takim praktycznym wdrożeniem w ich działanie tego aparatu teoretycznego. Dlatego, że wydaje się im, że się buduje przed nimi barierę, która ich odgradza od tego dyplomu, bo mają skupić się nad czymś, co być może mieli na studiach, jakieś zagadnienia metodologiczne, teoretyczne, ale naturalną koleją rzeczy jest, że studenci bardzo pobieżnie podchodzą do tych zagadnień teoretycznych i metodologicznych.
Właśnie dlatego, że często teorie naukowe stoją nawet w sprzeczności z tożsamościowym może nawet konstruktem albo świadomościowym konstruktem odnoszącym się do istnienia i funkcjonowania świata. To są rzeczy często nowe, które powodują, że są niechętnie przyjmowane i uważane za nudne, bo wyjaśniają jakieś tam aspekty istnienia otaczającej nas rzeczywistości, ale niekoniecznie to musi kogokolwiek interesować.
Jeszcze takie de- deprecjonowanie roli teorii, że cały czas się mówi, e, to tylko teoria, a ewolucja to tylko teoria i, i, i jakby cały czas jest to, a w ogóle ośmieszanie wszystkich teoretyków, to jest coś strasznego. Ja całe życie się z tym borykałem, bo ja w zasadzie we wszystkim jestem teoretykiem, prawie nigdy praktykiem. Jednak trzeba powiedzieć, że teoria jest istotna i nie bez przyczyny. W pracy licencjackiej, w pracy dyplomowej to jest szalenie istotne, żeby ta teoria się znalazła, bo to dowodzi, że autor takiej pracy, tak jak powiedziałeś na początku, potrafi spojrzeć na świat nie tylko własnymi oczami, ale też przy, przez pryzmat nauki i także przez pryzmat, przez okulary innych ludzi, którzy ten świat badali i mają coś do powiedzenia na temat tego świata.
Tak, jest jeszcze inny ważny element. Studenci, koncentrując się w pracach licencjackich na działaniach opisowych albo jakichś obliczeniowych, myślą, że wykonują właśnie tę pracę, która jest im zadana poprzez wykonanie pracy dyplomowej, ale się mylą, bo nie są w ten sposób w stanie nawiązać nawet do aktualnego stanu wiedzy. Czyli brak korzystania z aparatu teoretycznego może zwiększać prawdopodobieństwo tego, że ktoś powiela pracę wykonaną już wielokrotnie wcześniej i jeszcze ją trywializuje, sprowadza ją na manowce, wypacza interpretację, bo nie zna większego kontekstu i, i szerszych odniesień. Widzisz, no właśnie to jest problem. Jak zachęcić studentów do tego, żeby oni się zainteresowali teoriami naukowymi?
Ja tu widzę szczyt perwersji, to znaczy w dosłownym łacińskim tłumaczeniu przewrotności, bo wydaje mi się, że twierdzisz tak. Na uczelni spotykamy się często ze studentami, którzy narzekają na to, że praca licencjacka polega na nieświadomym przepisywaniu z jednego na drugie, z drugiego na trzecie i na powielaniu pewnych schematów. I że ona powinna być bardziej praktyczna i że powinna obejmować bardziej jakiś kontakt z rzeczywistością. A według ciebie receptą na to, na ten stan rzeczy jest skoncentrowanie się na teorii. No żeby właśnie przepisywać z jednego na drugie, ale robić to w sposób świadomy. To znaczy, żeby w rozdziale teoretycznym odważyć się konfrontować ze sobą teorię. Odważyć się wyszukiwać różnic pomiędzy ujęciami tego samego problemu.
To już nie rozmawiamy o licencjatach.
Nie rozmawiamy o licencjatach?
Już wtedy nie.
Nie pisaliśmy licencjatu, może dlatego.
Właśnie.
Masz rację, to znaczy yy, ty mówisz o, o, o takim umyśle krytycznym, o podejściu krytycznym. Yy, I każdy student powinien być go nauczony i yy, powinien w ten sposób podchodzić nawet do różnych yy, teorii naukowych, żeby zadać sobie samemu pytanie, czy to nie są czasami aby bzdury wierutne, ale yy, z tym też jest problem, bo praca dyplomowa jest tak traktowana przez studentów jako kolejna bariera, która oddziela ich od wyjścia z uczelni wyższej i od sięgnięcia po dyplom. To nie jest rzecz, którą oni chcą się chwalić. I to jest też problem. To jest rzecz, którą chcą zdać, postawić sobie na półeczkę ładnie oprawiony i niech tam sobie stoi ten licencjat, ale w zasadzie nie jest to nic, co traktowaliby jako swoje rzeczywiste intelektualne wyzwanie. Nie, to jest wyzwanie dlatego, że to zajmuje im czas, e, pochłania ich uwagę, kosztuje ich dużo stresu, e, dlatego to jest wyzwanie. I wydaje mi się, że gdyby zrozumieli, że mogliby wziąć te okulary teoretyczne jakiegoś, nie wiem, Pierre'a Bourdieu, kogokolwiek, Fukuyamy nawet, że jeśli wzięliby te okulary, to w zasadzie mają wykonane pięćdziesiąt procent roboty, która ich czeka. Okulary teoretyczne, które trochę inne niż twoje, bo twoje są chyba korekcyjne. Okulary teoretyczne, które będą tą propozycją dla studenta poznania tego specyficznego, szczegółowego problemu.
Dzięki za obejrzenie tego filmu. Dostęp do Akademii Belfra jest bezpłatny. Jeśli jednak chcesz, możesz wspierać mój kanał, zdobywając jednocześnie umiejętność produktywnego i efektywnego uczenia się oraz realizowania swoich obowiązków na studiach. Dlatego mam dla Ciebie propozycję. Zapraszam Cię na mój kurs produktywności. Możesz zyskać umiejętności, których nie zyskasz na studiach. Możesz zyskać wiedzę o dobrej pracy, która zaprowadzi Cię wprost do sukcesu. Możesz też poznać sposoby efektywnego wykorzystania czasu, które z pewnością przydadzą Ci się także w trakcie pisania pracy dyplomowej. Postanów sobie produktywność, efektywność i skuteczność. Jak to zrobić? Wzmocnij pozytywne nawyki i otwórz drzwi do sukcesu. Odwiedzaj regularnie portal studia kropka p l. Jest to miejsce stworzone dla studentów. Znajdziesz tam moje artykuły o pisaniu prac i odnoszeniu sukcesów na uczelni, skuteczne porady i zawsze aktualne informacje o uczelniach.